Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Co teraz wymyśli? Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Będzie chyba podawał. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Ostatnie osiem minut regulaminowego czasu gry przed nami. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? I mamy bramkę.
Znalazł się tam, gdzie być powinien i bezlitośnie umieścił piłkę w siatce.
No to pozamiatane, nie ma litości, nie ma zmiłuj. Po trupach do zwycięstwa.
Tak, to było dość jednostronne widowisko. Zwycięzcy ani na chwilę nie odpuścili swoim rywalom. Teraz stawiają kropkę nad i.